Hejka kochani, dzisiaj słuchajcie, znowu <laughs> będziemy udawać takich biedaków. Już trochę zaczęłam robić skina, ale widzowie, będziemy udawali biedaków. Po prostu zobaczymy, ile osób będzie chciało po prostu mi dać peta. Jak te osoby mi dadzą peta, później ja im dam coś małego. Okej, uuu. Jeju, weźmy tym razem może inną minkę. Może taką. Okej. Por. Dobra. Jakieś tu biedne rzeczy na pewno znajdziemy. Por. I nie możemy mieć tego, tego takiego, wiecie, naszyjnika. Nie możemy mieć naszyjnika. Ale zobaczmy, czy coś jest tu. Por. Okej, to są jakieś naszyjniki rzeczywiście ze złota. Dobra. Jak były szopy pracze? <laughs> Dobra, po prostu por napiszmy. Okej, a tutaj? Dobra. Okej, idziemy teraz widzowie. Zobaczę reakcję ludzi. I oczywiście musimy schować tą żabę od razu, tylko dam jej picie. Dam jej picie, żeby po prostu miała cokolwiek do picia. Dobra. Idziemy? Bez żaby i słuchajcie, ględzimy im. Albo co? No. <laughs> Mam nadzieję, że tym razem ktoś mi da unicorna. Jak mi ktoś da unicorna, to się jemu po czwórnie odwdzięczam. Nawet po setnym odwdzięcza się. Jak ktoś mi da serio unicorna, czy ludzie są tacy serio mili, żeby mi dać unicorna? Jak tak, to widzowie mega się odwdzięczam, ale wątpię, żeby byli tacy ludzie. Akurat tutaj. Dobra, to idziemy po prostu tam. Bez rolek, bo słuchajcie, biedni ludzie nie mają rolek. No. Okej. Pęk, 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 pęk. Jak hop pop. Normalnie. Skaczę jak hop pop.
Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja bym emotikona Action Seed. Okej, widzowie, ja bym tutaj się popatrzyła na nich. Oh my gosh, jakie epickie. I'm poor. Oczywiście oni są z Rosji, bo trafiliśmy na rosyjski serwer. I'm poor. Please, pet. I'm poor. Please pet. Ja ich nie rozumiem totalnie. Wiecie, ja nie ruska. Ja Niemka. Dobra. I'm poor. I'm poor. I don't house. I don't pet. Don't house. I don't pet. I don't house. I don't pet. Czy ludzie w ogóle zwracają uwagę na mnie? Ja się pytam. I'm poor. I'm poor. Biedna jestem. Ale fajny statek. Dobra. I'm poor. Nie możemy mówić, że fajny statek. Nie. I'm poor. I'm poor. Źle napisałam, wiem. Poor. Please. Pet. Or toys. Please pet or toys. Please. No, ludzie, no, zwracajcie na mnie też uwagę, halo. <laughs> Jak nie zwrócą uwagi, to słuchajcie, zmieniamy serwer. I'm poor. I'm poor. Please, dajcie peta. No nie, no, po prostu nie wytrzymam z nimi. Czy ktoś w ogóle mnie, mnie widzi? Chyba widzowie oni mnie omijają. Idziemy na inny serwer. Dobra, widzowie, jesteśmy na normalnym chyba serwerze. Bez Rosjanów, mam nadzieję. Mam nadzieję, bo widzowie, e, dużo Rosjanów e, są, jest bogatych, aha. Kolejna Ruska, ale mam nadzieję, że wszyscy nie są. Dobra. Sit. I'm poor. I'm poor. Please. Pet or toys. Please pet or toys. Please. <gasps> Okej, wyższa osoba, dobra. Dobra, co mi da, co mi da, co mi da? Mhm. <gasps> Tego nie miałam! A.
Mm. Or toys napisałam, więc może w sumie zabawkę mi dać. Dobra. Snow Cat! Ej, tego nie miałam. Jak mi da, widzowie, to dziękuję. Coś pisze. I'm not scammer. Y, yes. Yes. Mhm. Mhm. <laughs> Oh my gosh. Oh my gosh. Thanks you, thanks you. Thanks you. Dała mi Snowcata. Jej! <laughs> No i tak to widzę się robi. I'm poor. I'm poor. I'm poor. Please pet. Please pet. Or toys. Okej, pierwsza osoba mi dała. Fajnie by było, gdyby mi dała jednak Mommy Cata, ale no fajnie, fajnie. Dostałam Uncommona. Fajnie. I'm poor. Będę was żebrać. I'm poor. Please. Toys. Or pet. Przynajmniej to są ludzie, którzy naprawdę... Brr, wziąłem, dałam ci zwierzaka jak d- dwie minuty temu. I know. I know. Wiedziałam, że to napiszę, bo ona tam stała. Dobra. Trochę działa to. Chodźmy tutaj. Chodźmy tutaj. Sit. Please, pet. I'm poor guy. Guys. Guys. I'm poor, guys. Please. Please. Please give me pet. Dobra, widzę wam. Jednak to nie zadziała chyba. Ale przynajmniej mamy jednego peta. Poor. Please. Pet or toys.
<gasps> Oh my gosh, ona się na mnie zlituje, Dina? <laughs> Dobra, co mi da? O, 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 teraz sobie to powiedzieć. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Mnie oskamuje czy nie? What is this pet? Mm. Mm. I'm poor. I'm poor. I'm poor. Ona znudzić się. Ona mnie oskamowała, głupia. I'm poor. I'm poor. Please. Pet or toys. Please pet or toys. I don't know. Nie wiem, po angielsku, no właśnie. Przynajmniej jedna jest Angliczka. Jej, to już jest zaliczone. Please, pet or toys. I'm really, I'm really poor. Dobra, widzowie, żeby tak przyciągnąć ludzi do siebie. I'm really poor. I'm really poor. Dobra. Mam nadzieję, widzowie, że to nie będzie tak, że ludzie mnie oskamują ciągle. Tak jak tamta typiara. Please. Pet or toys. I'm really poor. I'm really poor. Ej, no proszę, ludzie. Proszę. Please, pet or toys. Proszę, pet. Ja zbieram, widzowie, ja zbieram do puszki nawet. Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz za tego kota. Nigdy go nie miałam. Please. <gasps> Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh, oh my... Oh my gosh. Oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh! A ja chyba go mam, albo nie mam go, nie wiem. Please. Przyjmę wszystko, przyjmę wszystko.
Thanks you, thank you. Mam go? Mam go. Ale przynajmniej zdobyliśmy peta. Myślałam, że będzie ciężko i myślałam, że wszyscy dadzą mi zabawki. Przynajmniej petsa mam. Jej. Łapka w górę dla mnie. <laughs> Please pet or toys. I'm really poor. Please pet or toys. I'm really poor. Okay. I'm poor. Prędzej... <gasps> Dziękuję. Thanks you. Thank you. Ja dziękuję bardzo. Bardzo wam dziękuję za to. Ona mi dała zabawkę. Ja zawsze dziękuję za takie rzeczy. Dobra, mam drugą. Okej, widzowie, dzisiaj dosyć dużo rzeczy zbierzemy. <laughs> Dobra. E, please pet or toys. I'm really poor. Przynajmniej trafiliśmy na taki fajny zespół. <laughs> Uhu. Dobra. Łopatko. I'm really poor. Please pet or toys. Dobra. Ale ja wolno piszę, bo mam dysleksję, jak co. I'm really poor. Czy ludzie tu mnie zauważą w końcu? Przecież tamten serwer był taki zapełniony Ukraińcami czy Rosjanami. Please. Mama. Please. <laughs> Fajna manik. Ogólnie fajne. Mhm. Bardzo git. Bardzo na topie. Mhm. Dobra. Please. Pet. I'm poor. Czekajcie. Or. To jest, żeby nie było. To jest. I'm poor. On, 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 on da mi. Jak napisze mi come on, to pójdę. <laughs> Dobra. Please. Pet or toys. I'm poor. Re. Tymczasem oni, to skąd cię było stać, żeby wynająć kompa lub telefon?
I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna. Please, pet or toys. I'm really poor. I'm really poor. Czemu ludzie mi nie dawają? Ja bym dała takiej osobie. Mhm. Mhm. Alicja? Alicja? Please. Ona, ona idzie, dobra. Czy ona mi da? Proszę. Please. Pet or toys. I'm really poor. I'm really poor. Myślałam, że to moje. Jeju! Się przestraszyłam, że ktoś mi dało popa. Alicja. Please. Please. Wiesz, co masz dać. Mhm. Co możesz dać? Dobra. Okej, czekamy na petsa. Oh my gosh! Ej, ja tego nigdy nie miałam. To jest taki dysk. To jest taka zabawka. Ej, wy zobaczcie na to. Chcesz mi to dać? Bo ja no, nawet za to. You really poor, pewnie napiszę. Yes. Yes. <laughs> Wiedziałam, że tak ludzie napiszą. Jej! Jej! Thanks you. Thanks you. Jej, mam disk. Mam disk, widzowie. Taki oto disk zyskałam takim czymś. No i brawo. To nic. Hmm. To nic takiego. Hmm. Jestem uśmiechnięta, widzowie. Już jestem uśmiechnięta. Tak, widzowie. Dokładnie tak. Dobra. Alicja, idź, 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 bo ja chcę napisać, że jestem biedna. <laughs> A ty pewnie powiesz, ziomuś, dałam ci coś. Dobra. I'm poor. Really poor. Yes, yes I am. Mamy tu dysk, mamy tu to. Jeszcze co zyskaliśmy? To. To. Dobra, zyskaliśmy to i to. Okej, widzowie, dosyć mamy dużo petsów, zobaczcie. A tak naprawdę ludzie serio dają mi te pety. Się zdziwiłam. Dobra.
Please. <laughs> Nie no, nie będziemy już do niego pisać. Kontynuuj. Jak ktoś będzie patrzył na nas, to od razu Delin. O. Poprawna owka. Mhm. Wiecie co? Ja bym już poszła może. Może ja bym poszła po prostu od niej, od Alicji. Zmieniam wierzchowce. Co? I'm really poor. Please. Jej. Dasz mi to? A jak mi to da, to będę szczęśliwa. Oh my gosh! Ona chce mi dać wiewiórkę! To mi udało się. Thanks you, thank you. Jednak to ludzie są mili. Ej, ludzie, guys. Mega dziękuję wam za tą wiewiórkę. Czy ja ją miałam? Miałam ją. Miałam ją taką... Nie wiem, która, ale miałam ją. Mhm. Dziękuję bardzo. I'm really poor. So thank you guys. Thank you very much. Dobra. Teraz wiecie co? Poszła tutaj. Tylko oby oni nie poszli za mną. Poor. Aha, tu też ktoś jest poor. Aha, to dlaczego on ma hop popa? W takim razie. Bardzo really poor jestem. Mhm. Jestem tak really poor, że nie do wytrzymania aż. Wiecie co? Ja bym chyba już kończyła odcinek. Nie wiem, czy chcę jeszcze jakieś petsy dostać. Ale bardzo dziękuję wam za to, że dbacie o to, żeby biedni po prostu mieli cokolwiek. Bardzo, bardzo chciałam wam sprawdzić aż, czy naprawdę ludzie są tacy, a jednak są tacy. I widzowie, e, bardzo mi jest miło, że są tacy jeszcze ludzie na świecie, którzy po prostu dbają o biednych i w ogóle. A to, że na przykład udawałam w tym momencie, że jestem biedna, to nic. Widzowie, bo po prostu chciałam sprawdzić ludzi reakcję, a ja im później dam prezenty i mam nadzieję, że to ich zadowoli, <laughs> bo na serio mam mało petsów. <laughs> Więc no, bardzo wam dziękuję za wszystko. No i chyba się z wami żegnam. Bajo, pa, a ja wam jeszcze powiem, co wypadnie z Moon Egga, gdy się wykluje. No i chyba pa.
A, zapomniałam zmienić nick. Proszę, proszę, nie zauważ. Y, unicorn. Unicorn. Okej. I teraz chyba bym mogła wyjść. No i bajo, pa, kochani. Bajo. Pa. <laughs>